Uwielbienia Maryi według Alfonsa de Liguoriego, przykład 9. Wielebny Jan Horold, który wydał znakomite dzieła pod pokornym nazwiskiem ucznia, pisze, że pewien człowiek żonaty wiódł życie zdrożne. Żona jego, kobieta cnotliwa, nie mogąc przywieść go do opamiętania, prosiła, aby pozostając w tak opłakanym stanie duszy, odprawiał przynajmniej jakie nabożeństwo do Matki Bożej. Chociażby tylko to zachowując, żeby ile razy przechodzić będzie około jej wizerunku, odmówił zdrowaś Maryja. Zgodził się on na to. Pewnej nocy, gdy biedak miał znowu dopuścić się grzechu, spostrzegł w dali jakieś światło, a zbliżywszy się obaczył, iż była to lampa paląca się przed posągiem Maryi z dzieciątkiem Jezusa na ręku. Odmówił zdrowaś Maryjo, jako to już zwykle czynił. Lecz potem cóż ujrzał? Oto boskie dzieciątko całe okryte krwawiącymi się ranami. Przerażony, a oraz i silnie wzruszony, miarkując, iż grzechy to jego zadały to rany Zbawicielowi, rozpłakał się. Lecz zauważył, że Pan Jezus odwrócił się do niego plecami. Wtedy mocno przestraszony uciekł się do Przenajświętszej Panny i tak do niej przemówił. Matko miłosierdzia, Syn Twój mnie odrzuca, nie mogę znaleźć łaskawszej i przemożniejszej obronicielki nad Ciebie, któraś matką Jego. O Pani moja, spomóż mnie, wstaw się za mną do Niego. Na co Matka Boża odpowiedziała mu z posągu: Wy grzesznicy nazywacie mnie Matką Miłosierdzia, lecz oraz nie przestajecie czynić mnie Matką Bolesną, bezustannie ponawiając mękę Syna mojego i moje własne boleści. Wszelako ponieważ ta najlitościwsza orędowniczka nasza nie pozostawia nigdy bez pociechy upadającego do nóg jej, zwróciła się tedy do boskiego Syna swojego z prośbą, aby przebaczył temu nieszczęsnemu człowiekowi. Zdawało się jednak, że Pan Jezus nie chciał tego uczynić. Lecz Przenajświętsza Panna, stawiając przenajdroższe dzieciątko swoje w framudze, uklękła przed nim, mówiąc: Synu mój, póty nie odstąpię od nóg Twoich, aż przebaczysz temu grzesznikowi. A wtedy rzekł Pan Jezus: Matko moja, niczego odmówić Ci nie mogę. Chcesz, abym mu przebaczył, dla miłości Twojej przebaczam. Niech przyjdzie i ucałuje rany moje.
Grzesznik przystąpił we łzach się rozpływając, a w miarę jak całował rany Przenajświętszego Dzieciątka, zagajały się one od razu. Po czym Pan Jezus uściskał go na znak pojednania. Od tej chwili człowiek ten zmienił się zupełnie i wiódł życie najprzykładniejsze, wiernie i gorliwie służąc Maryi, która mu tak niezmierną wyjednała łaskę. Modlitwa. O Panno niepokalana, cześć oddaję przeczystemu sercu Twojemu, w którym sam Bóg spoczął rozkosznie, sercu pełnemu pokory, czystości i miłości Boga. Ja zaś, grzesznik, przystępuję do Ciebie sercem ohydnie skażonym i wrzodami pokrytym. O Matko miłosierdzia, pomimo tego nie odrzucaj mnie, lecz owszem tem większą miej nade mną litość i poratuj mnie. Aby pospieszyć mi na pomoc, nie szukaj we mnie ani cnót, ani zasług, zgubionym i wart tylko piekła. Patrz jeno, proszę, na ufność, jaką mam w Tobie i na moje postanowienie poprawy. Patrz, co Jezus zrobił, wycierpiał za mnie, a potem opuść mnie, jeśli to możliwe. Przedstawiam Ci wszystkie cierpienia całego życia Jego, zimno, jakiego doznawał w stajence betlejemskiej, podróż, którą odbył do Egiptu, krew, którą przelał, ubóstwo, trudy, cierpienia, śmierć, którą poniósł w Twojej obecności z miłości ku mnie, a więc Ty z miłości Jezusa wesprzyj mnie i zbaw. O Matko moja, nie chcę i nie mogę obawiać się, żebyś mnie odepchnęła. Kiedy oto uciekam się do Ciebie i błagam Twego wsparcia, gdybym miał taką obawę, uwłaczałbym Twojemu miłosierdziu, które nawet wyszukuje nieszczęśliwych, by ich wesprzeć. O najlitościwsza Pani moja, nie odmawiaj litości temu, któremu Pan Jezus krwi swojej nie odmówił, lecz zasługi tej krwi przenajdroższej nie wyjdą mi na korzyść, jeśli mnie nie polecisz Bogu. Po Tobie spodziewam się zbawienia mojego. Nie proszę Cię ani o dostatki, ani o zaszczyty, ani o żadne inne dobra ziemskie. Proszę Cię o łaskę Bożą, o miłość Syna Twojego Jezusa, o spełnienie woli Jego i w końcu o raj niebieski, abym Go miłował na wieki. Czy sposób, żebyś nie raczyła mnie wysłuchać? Tak nie będzie, nie masz o tem wątpliwości, jużeś mnie w tej chwili wysłuchała, mam tego nadzieję. Już modlisz się za mną, już wyjednywasz mi łaski, o które błagam, już mnie wzięłaś pod swoją opiekę, Matko moja, nie opuszczaj mnie, nie przestawaj, o nie przestawaj modlić się za mną, aż ujrzysz mnie zbawionym, przyjętym do nieba.
Gdziebym u nóg Twoich wielbił Cię i dziękował Ci na wieki. Amen.